Historia drużyny tygodnia, czyli konkretniej drużyna tygodnia z FIFA 18. No niemniej ze względu na obecną sytuację na arenie europejskiej, na szalejącego koronawirusa, moi drodzy, przypominam, zostańcie w chałupach, żaden hashtag zostań w domu, tylko hashtag zostań w chałupie. Proszę bardzo serdecznie używać teraz oficjalnego takiego hashtaga. W związku z tym, że zostały odwołane praktycznie wszystkie rozgrywki europejskie, moi drodzy, Electronic Arts zafundowało nam tak zwane Co to są za... Co jest? Ej, jeżeli te trzy karty będą w player pickach, to ja wychodzę, nie? O co tu chodzi? Tu miały być jakieś inne, to miały być jakieś inne jegomoście. Zresztą tu jest zdjęcie z Twittera chociażby. To nie są informy, tylko to są karty historii Team of the Week, czyli po prostu historyczna drużyna tygodnia 28. I tutaj mamy m.in. karty takie jak Gareth Bale, który w sumie akurat jeżeli chodzi o wejście z ławki rezerwowych na FUT Champions mógłby się do czegoś przydać. Mamy też Kyle'a Walkera, który bardziej by się w sumie... No, nie ma aż takiego wielkiego szału, szczerze mówiąc. Na początku na Twitterze podali informację, że każdy, kto zagrał poprzednie FUT Champions, nie będzie żałował, będzie istna petarda. No moi drodzy, szczerze powiem, że spodziewałem się po tych hucznych zapowiedziach czegoś lepszego, no ale mimo wszystko wygląda to całkiem interesująco i player picki mogą być ciekawe. Tylko mam nadzieję, że nie trafimy tych trzech brązowych kart. W każdym razie, zapowiadałem, że rozegram swoje pełne FUT Champions. I tak, prawie, prawie, prawie mi się udało, dobiłem Golda 3 i to był koniec. Moi drodzy, ale teraz, w ten weekend, nie ma przebacz. Nie ma przebacz. Teraz ten weekend jest wbijany, normalnie wszystkie mecze są grane. Nie ma innej opcji. Musi tak być, moi drodzy. W każdym razie mamy do odbioru oczywiście dwa player picki, dwie mega paczki, jedną paczkę rzadkich zawodników, 30 tysięcy monet i 2000 punktów kwalifikacji do FUT Champions. Tak więc odbierzmy pierwszego player picka, którym mam nadzieję nie będzie ta brązowa karta, to jest Andres Iniesta. Moi drodzy, Andres Iniesta oceniony na 85 trafia do mojego zespołu. Nie wiem, czy nie jest to jedna z najlepszych kart tutaj, ale w ogóle ten Iniesta wygląda całkiem interesująco, chociaż nie, dobra, nie, jednak nie wygląda interesująco, no dobrze. Andres Iniesta 85 punktów overalla, nie oszukujmy się, jedyna karta, z której ja bym się tutaj chyba cieszył, to byłby faktycznie Gareth Bale. Więc Bale, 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 Bale to nie jest Bale, moi drodzy, to jest Layun. O kurczę, Layun na prawym skrzydle to akurat ciekawa opcja. McNulty to nie jest ciekawa opcja i Kolasinac. Moi drodzy, to weźmiemy sobie Kolasinaca, Kolasiniacza, dlaczego by nie? I tak prezentują się moje player picki za Golda trójkę, więc jak sami widzicie, Szału nie ma. Może cokolwiek bardziej interesującego trafi się nam z paczek. Mamy 3 mega paczki, jedną paczkę piłkarzy Electrum Prime i paczkę rzadkich zawodników. Jeżeli chodzi o Division Rivals, utrzymałem tam chyba trzecią rangę, bo znaczy no to nie utrzymałem w sumie nic. No dramat, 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 moi drodzy. W każdym razie, ej, pierwsza paczka. To są ekrany. Zaczynamy od ekranów, okej, w porządku. To jest Goretzka? Leon Goretzka? Nie, to jest Ilkay Gündogan, moi drodzy. Ilkay Gündogan, 84 punkty overalla, do jakiegoś SBC może, chociaż teraz też już karty 84 powoli przestają wystarczać do jakichkolwiek SBC, więc to też jest całkiem interesujący wątek. Niemniej, Hradecki, Götze, Kondogbia, Pavon. No dobrze, no zapraszam, spoko, przynajmniej są ekrany. Mam nadzieję, że będziemy mieli taką tendencję wzwyżkową, czyli ekrany, ekrany, w końcu walkout i tak dalej, i tak dalej. Tak więc czas na pierwszą megapaczkę. I teraz, moi drodzy, teraz jest dupa, nie ma ani ekranów, nie ma, no nie ma niczego. To jest jeszcze złota karta zwykła, to jest, o Boże, jeszcze ten skór. Czas na kolejną megapaczkę i teraz, moi drodzy, mam nadzieję, że trafi się coś lepszego niż Harry Maguire, zdecydowanie. Okej, dobra, to na pewno będzie coś lepszego. Moi drodzy, to są ekrany, to nie jest inform, to są same ekrany, to jest Anglia, to jest bramkarz, to jest Pickford. To jest Pickford, moi drodzy, trafiony, 83 punkty overalla. Tak jest, dokładnie ten zawodnik trafia do mojej drużyny, ale no słabo. W dosyć ekspresowym tempie to wszystko się toczy, niemniej czas na mega paczkę, moi drodzy. Ostatnią mega paczkę i zaraz będziemy mieli paczkę za 50 tysięcy monet. I teraz, czy w końcu coś będzie interesującego? Moi drodzy, po raz kolejny ekrany, tym razem ekrany z Francji, napastnik, czy Alexandre Lacazette? Nie, to jest, moi drodzy, Wissam Ben Yedder. Wow, chyba w końcu trafiłem Ben Yeddera, tego zwykłego, ocenionego na 83. Nigdy w życiu chyba nie trafiłem jeszcze jego karty takiej zwykłej po prostu. A teraz mamy Ben Yedder 8-3. I czy oprócz Ben Yeddera będzie jeszcze jakaś karta 8-3? O, jest Antonio Rudiger, jest Zaracho, okej, ty się akurat przydasz do robienia icon swapów. To dobrze, że cię trafiliśmy, to akurat fajnie. Jakie były te player picki i paczki? Wszyscy dobrze widzieliśmy, beznadziejne. Czas zatem otworzyć ostatnią paczkę, czyli paczkę za 50 tysięcy monet. No i tak się tu nic nie trafi, to o czym ja mówię w ogóle. Po prostu niech miejmy to już za sobą i tyle. O! O! O, o, czekajcie, walkout. Z Niemiec, o, to już tak słabo, środkowy obrońca. Borussia Dortmund, Mats Hummels.
Nie podoba mi się.
Wir haben Mats Hummels in eurer Pack. 87. No dobra, walkout był, żeby nie było, że marudzę, ale oprócz niego, o, jest Lautaro Martinez. Właśnie miałem powiedzieć, że w sumie oprócz tego Hummelsa to może być tutaj coś jeszcze. Lautaro Martinez, Kovacic, Correa, Oyarzabal. No, No walkout jest, no dobrze, no w najlepszej paczce mieliśmy walkout, fakt faktem, walkout wart 20 tysięcy monet, ale walkout. Na całe szczęście to nie koniec nagród, jakie mam przygotowane na dzisiaj, bo gdyby to był koniec, to to by było żałosne. O, właśnie, moi drodzy, chociażby tutaj nam pokazuje, że te trzy ostatnie karty to ten Oviedo i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie znajdujemy się aktualnie na koncie Piotrka. I tutaj wbity gold dwójeczka. Zatem, moi drodzy, fajnie by było trafić tutaj coś nieco lepszego niż Andres Iniesta i Kolasinac, chociaż na dobrą sprawę z tej drużyny tygodnia nie ma szału. No tylko ten Gareth Bale, tylko ten Gareth Bale. No... Arnautowicz, chyba Arnautowicz najciekawsza opcja. No dobrze, skoro Arnautowicz już do nas trafił, to może teraz jednak kolega, który ma bodajże 87 punktów overalla i jest na pozycji środkowego napastnika, czy będzie... Nie będzie! Tak więc, panie Kolasinac, znowu się spotykamy. I powiem wam tak, że różnica pomiędzy Goldem trójką a Goldem dwójką jest znikoma. No tu jest Arnautowicz, tam jest Iniesta. Okej, Arnautowicz jest jednak dużo bardziej grywalny, bo można go wpuścić sobie na jakiegoś SPO ewentualnie. Ale nie oszukujmy się, każdy z nas ma już w klubie dużo lepsze karty. Jeżeli chodzi o paczki, to tutaj mamy nieco większe pole do popisu. Mega paczka rzadkich kart, zwykła mega paczka, paczka za 50 koła i 4 duże złote paczuszki premium. U nas był jeden walkout. Tutaj fajnie by było, jakby były minimum dwa. No dobra, przynajmniej jest karta błyszcząca, chociaż w sumie tutaj jest obowiązek chyba karty błyszczącej. Chociaż nie do końca wcale. Tutaj nie jest powiedziane, że to będzie zawodnik błyszczący. To mógłby być na przykład kontrakt błyszczący albo kondycja. No dobrze, no tak czy siak ta paczka jest zła. Okej, dobra, nie, tu też jest dramat. Też jest kompletnie dramat. O, chociaż mamy kartę CONMEBOL Libertadores. I to całkiem taką w miarę grywa. No dobra, no jest szybki, ale do SBC będzie ok. No do SBC, do Icon Swapów będzie ok. Dobra, jeszcze tylko dwie paczki duże, te premium i potem przejdziemy już do takich konkretniejszych, gdzie miejmy nadzieję będą też nieco konkretniejsze trafy. Tutaj po raz kolejny, moi drodzy, mamy wielkie gówno. Dobra, miejmy to już za sobą. Ej, okej, dobra, coś tu jakoś rozbłysnęło wszystko, bardzo, to są ekrany, moi drodzy. SPO z Borussii... Chwila, SPO to jest... Brand, właśnie, ja pomyślałem w pierwszej kolejności, że SPO z Borussii Dortmund to jest przecież Marco Reus, tylko że Marco Reus to jest walkout, a tutaj mamy same ekrany. Moi drodzy, Brand z tej paczki najgorszej to jest całkiem chyba w porządku opcja. Oprócz niego Jorginho, czyli w ogóle podwójne ekrany. Otwórzmy teraz mega paczkę, potem mega paczki rzadkich kart, a na sam koniec sobie zostawimy paczuszkę za 50 tysięcy monet i moi... Ojej, ojej, oj, ojej. Ojej. Patrząc na te nagrody naprawdę zastanawiam się nad sensem jakiegokolwiek rozgrywania jeszcze FUT Champions, bo to jest dramat. Ale kto wie, może będę musiał jeszcze to wszystko odszczekać. Póki co Okej, w końcu coś interesującego. I czy to nie będzie walkout, moi drodzy, to są ekrany. Ekrany z Chorwacji. Napastnik z Hoffenheim, czyli oczywiście najpotężniejszy na świecie Kramaric, który z miejsca, myślę, wleci do wyjściowego składu Piotrka, bo takiej karty szkoda marnować w klubie. A oprócz Kramaricia jeszcze Juan Mata, oj Van Aken, więc taki ofensywny tercet każdemu chyba robi robotę w klubie. A wiecie, co jest najgorsze? Że to była jeszcze paczka wymienna. To była pierwsza paczka wymienna, kuźwa, i wleciał z niej Kramaric. Błagam, trafmy coś dobrego, bo Piotrek mnie zamorduje. Już więcej... O, chwila, co tu się stało? Ej! Dlaczego ta paczka się otworzyła tak dziwnie? Nie wiem, ale trafiliśmy Wrighta Phillipsa, czyli mamy tę śmieszną, dziwną kartę nową, która jest warta no tyle co Quixel, ale to jest zawsze 10 tysięcy monet, bo to jest akurat paczka wymienna. Ale dlaczego ona się tak dziwnie otworzyła? Nie wiem. Oprócz tego jeszcze Gini Wijnaldum. Dosyć to było dziwne. Czy coś jeszcze mamy w duplikatach? No nie, no... Mamy BT. Mam nadzieję, że jednak ostatnia paczka otworzy się nam normalnie. To jest paczuszka za 50 tysięcy monet i że w końcu będzie walkout. Nie! Irlandia. Nie, Irlandia czy Wybrzeże Kości Słoniowej? Wybrzeże Kości Słoniowej. Pepe. Nicola Pepe, 83 punkty overalla. Pamiętam na początku FIFA, jak Nicola Pepe chodził około 100 tysięcy monet i na chłopa trzeba było zbierać przez kilka dobrych tygodni. To były piękne czasy. Obecnie Nicola Pepe nie jest tyle wart, nikogo chyba tutaj nie zaskoczę. I to jest jaka gówno paczka! To jest paczka za 50 tysięcy monet. Co za gówno! No ale Piotrek tak ostatecznie, no to słuchaj, no ten Wright Phillips, ja myślę, że powinieneś dać mu szansę. 4 gwiazdki słabszej nogi, 3 gwiazdki sztuczek, no świetne trafy to były, naprawdę fantastyczne paczki, kapitalne. No moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Jak oceniacie te całe nowe nagrody, Team of the Week Moments? Bo ja szczerze powiem, spodziewałem się czegoś naprawdę lepszego. I serio, zastanawiam się nad sensem dalszego rozgrywania co tydzień, co tydzień FUT Champions, bo nagrody są jakie są, czyli mierne.